Witam Państwa serdecznie w Subiektywnym Przeglądzie Giełdowym. Temat przewodni dzisiejszego spotkania: optymizm na koniec dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Na co zwracam uwagę? Na ten moment widać, że Bitcoin jest tak, że tak się wyrażę, może to nie jest do końca techniczny język, ale na ostrzu noża, w tym sensie, że testuje dolne ograniczenie trendu wzrostowego. Ten trend wzrostowy, to jest wykres tygodniowy, obowiązuje od końca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. No i tu notowania w ostatnich tygodniach no, spadły ze szczytu na sto dwadzieścia, blisko sześć tysięcy dolarów na osiemdziesiąt osiem tysięcy. No i to jest to właśnie dolne ograniczenie tego trendu wzrostowego trwającego blisko trzy lata. No i technika mówi, że jakby z jednej strony na razie jest obrona mniej więcej trzydzieści osiem przecinek dwa procent tego zniesienia trendu wzrostowego, także jedno z takich istotnych wsparć z jednej strony, no z drugiej strony, no ten, ponieważ ten trend trwa trzy lata, no to, to do, dolne ograniczenie trendu wzrostowego, wsparcie jest istotne. Jeżeli by w tym wariancie negatywnym zostało przełamane, no to jest ryzyko ruchu o wysokość kanału, czyli mniej więcej to jest około czterystu tysięcy dolarów. No to wydaje się ten scenariusz na ten moment no, skrajnie negatywny. On na ten moment nie jest moim preferowanym scenariuszem. Raczej, ponieważ tutaj jest na R S I, jest na granicy wyprzedania. Wydaje mi się, że co, też mówiłem, mając na uwadze końcówkę roku, raczej by, skłaniałbym się ku temu, żeby tutaj była obrona tego wsparcia i nawet próba odbicia. Czy tak się stanie? Do obserwacji. Co ciekawe, no można powiedzieć, że mamy jakby rozjechanie się, rozjechanie się zachowania srebra, złota i bitcoina, bo niby te trzy aktywa w jakimś stopniu chronią przed inflacją, czy pokazują awersję na ryzyka, no to na ten moment bitcoin zachowuje się wyraźnie słabiej, a srebro pokonuje swój, tego, swój tegoroczny szczyt, szczyt z dwa tysiące dwudziestego piątego roku. No i ta, to kilka spotkań wcześniej pokazywałem Państwu taką wieloletnią filiżankę z uszkiem wieloletnią, czyli na wykresach miesię-, na w świeczkach miesięcznych trwającą od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku taką formację. Czy prawdopodobieństwo jej utworzenia rośnie? No prawdopodobnie tak, chociaż takie hiperboliczne wzrosty, które mają miejsce w ostatnim czasie, Ra-, raczej w, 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 w skład, mnie przekonują do, ra-, raczej do realizacji zysków takich średnioterminowych i już, powiedzmy przeczekania, czy też zmniejszenia pozycji w, przy takiej euforii. Być może jedno z powiedzeń mówi, ostatnie dziesięć procent zostaw rynkowi. Być może to jest dobry argument przy za-, do zamykania częściowego przynajmniej, czy też rebalansingu, równoważenia portfela przy takich euforycznych wzrostach. To, to oczywiście do każdy z Państwa musi to, to, to ocenić. No a czy, czy tak już trochę przechodząc do naszego rynku, czy właśnie w, w dwa tysiące dwudziestym piątym roku jest szansa na rajd Świętego Mikołaja? No to przypomnę, według tej klasycznej definicji, takiej najbardziej klasycznej, mm, rajd Świętego Mikołaja to jest ostatnich pięć sesji nowego roku, no i dwie sesje, ostatnie pięć sesji starego roku, pięć i dwie nowe, i dwie sesje nowego roku, przepraszam, i czyli ostat-, czyli siedem sesji, z, licząc od statystyki od dwutysięcznego roku, no to tylko było mm, sześć, trzy, sześć takich sesji spadkowych na, na dwadzieścia cztery, czyli tutaj statystyka siedemdziesiąt sześć procent sprzyja stronie, stronie popytowej. I też tutaj istotne, istotne na dwadzieścia pięć, bo łącznie z dwudziestym piątym, dwudziestym rokiem, dwutysięcznym rokiem. I co istotne, to, no to jest taki flory, taki, powiedzmy, wydaje się, że staty-, historyczna statystyka przemawia za udaną końcówką roku. Natomiast gdyby ten efekt rajdu Świętego Mikołaja nie wystąpił, to to byłby, to byłby argument za no, jednak bardziej wymagającym, czy też bardziej zmiennym dwa tysiące dwudziestym szóstym rokiem. Także tu ta końcówka roku może być istotna. I jeszcze jedno tutaj zastrzeżenie, czy też dopowiedzenie, bo dwudziestego trzeciego grudnia, no to jest ostatnia sesja do tak zwanej tarczy podatkowej, czyli tutaj jest szansa na, jest możliwość sprzedaży tych instrumentów spółek, na których inwestorzy indywidualni, czy też obligacje, które mają straty, wykazania tej straty. Jeżeli ktoś na przykład do, zarobił, załóżmy, że dziesięć tysięcy złotych i sprzeda jakieś spółki ze stratą, załóżmy, że pięć tysięcy złotych, no to zapłaci podatek od zysku z, od pięciu tysięcy, od dziesięciu tysięcy, ale też, to, to też ten tarcza podatkowa ma też swoją drugą stronę, że dość często albo zazwyczaj inwestorzy odkupują te akcje czy te instrumenty, wierząc, że w średnim, w dłuższym terminie mm, mogą, mogą odrobić te, te, te straty, czyli z jednej strony pomniejszają zysk za dwa tysiące dwudziesty piąty rok, bo ten rok był dobry czy bardzo dobry, patrząc po zachowaniu W I G u plus czterdzieści pięć procent, był bardzo dobry, na pewno lepszy niż oczekiwania, które na koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego raczej były minerowe czy też niskie po, po dołku dziewiętnastego listopada na W I G u dwadzieścia. No to teraz jest, mamy w drugą stronę te, może nie hura optymizm, ale optymizm na pewno na rynku wtórnym, ale też łyżką dziegciu jest słabe zachowanie, jeżeli chodzi o rynek pierwotny, czyli mało debiutów, jeżeli chodzi o szeroki rynek czy główny rynek. Trochę było wejść na, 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 na newconnect, no ale te, to pozytywne sprzężenie zwrotne, czyli mocne zachowanie rynku wtórnego, które wspiera rynek pierwotny, na ten moment nie pracuje czy też nie zadziałało. Być może no, taką opcją na pozytywny scenariusz na dwa tysiące dwudziesty szósty rok jest poprawa salda napływów do funduszy akcji polskich, czy też aktywizacja inwestorów krajowych, indywidualnych, jeżeli chodzi o akcje polskie. Oczywiście do tego scenariusza przydałoby się kilka do-, debiutów znanych spółek, udanych debiutów, czyli powiedzmy na plus dziesięć procent. To by, by było argumentem za być może przekonaniem część, części inwestorów wahających się. No, obniżka o sto siedemdziesiąt jeden przecinek siedemdziesiąt pięć punkta procentowego w zeszłym roku, i w dwa, znaczy w dwa tysiące dwudziestym piątym, kończącym się dwa tysiące dwudziestym piątym roku, e, i oczekiwane obniżki na dwa tysiące dwudziesty szósty rok, e, być może do trzech i pół procent, być może nawet niżej. E, e, to by, by wspierało, e, sentyment rynku akcyjnego. No i pytanie, czy właśnie jeden z tych właśnie, te, te, czy ten scenariusz nie będzie po części rozgrywany, jeżeli chodzi o, o rajd Świętego Mikołaja. Jeżeli chodzi o s-, takie relatywne spojrzenie, to tutaj jest wykres M S C I Poland versus M S C I Emerging Markets, Markets, czyli spojrzenie inwestorów zagranicznych, no to tutaj w relatywnym ujęciu M S C I Poland odbija się od dolnego ograniczenia trendu wzrostowego, no i wykazuje p-, taką relatywną siłę po, no, po słabości od dwa tysiące ósmego roku do dwa tysiące dwudziestego, powiedzmy, drugiego roku, także tutaj to jest in plus. No i co wspiera ten, ten sentyment? Tutaj ta, ta brązowa krzywa to jest EuroStoxx Banks, czyli indeks banków europejskich.
Napływ kapitałów do umocnienia się euro, czy też podchodzenie pod jeden osiemnaście, być może z testem, retestem jeden dwadzieścia powoduje, że te, te pieniądze, napływ środków do euro, umocnienie się euro, te euro jest zamienione, no, czy inwestowane w czy też europejskie obligacje, czy też w europejskie akcje, no to tutaj takim najpłynniejszym sektorem, czy jednym z najpłynniejszych są banki europejskie, który, te, które, czy których indeks wyszedł ponad tegoroczne szczyty. No i jak widzą Państwo, ta zielona krzywa, no to, to jest WIG banki. WIG banki po takim no, lepszym zachowaniu, jeżeli chodzi od czerwca do lipca. W sierpniu, wrześniu korekta wywołana obawami czy wynikającymi z podwyższenia C I T u do trzydziestu procent na dwa tysiące dwudziesty rok, jeżeli chodzi o podwyższenie C I T u od banków polskich, banków działających w Polsce, to to była wyraźna korekta. No i mamy próbę powrotu do wzrostów, czy wzrosty. Blisko jesteśmy pokonania szczytu z dwa tysiące dwudziestego piątego roku, także tu widać ten optymizm, a jak jedno z powiedzeń giełdowych mówi, nie ma hossy bez banków, przynajmniej na razie, jeżeli chodzi o, o WIG. Także tutaj banki partycypują, czy istotnie przyczyniają się do wzrostów. I jeszcze tak dopowiem, że przyspieszająca akcja kredytowa no, zdaje się wspierać tutaj amortyzację, czy też wspierać pod obawy o, e, wspierać ten scenariusz, że lepsza akcja, czy mocniejsza akcja kredytowa poprzez między innymi wynik, wynik prowizyjny będzie wspierała wyniki w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, a sprzedaż istotna, sprzedaż istotna, istotna część wolumenu sprzedaży jest, kredytów jest zabezpieczona stopą procentową przy, przez to, że duża część kredytów hipotecznych jest sprzedawana na stałą stopę procentową z jednej strony, no a z drugiej strony portfel obligacji i, i też instrumenty pochodne tutaj zabezpieczające przed, przed stopą procentową będą amortyzowały tą wrażliwość na spadek stóp procentowych w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Taką kwestią, która mnie zastanawia, to to, czy no właśnie wysokie notowane, notowania między innymi srebra, złota, miedzi, czy nie będą takim czynnikiem inflacjogennym. No to tutaj jest taki czynnik, czy znak zapytania. Istotnym taką kwestią, do, która by uprawdopodobnia-, uprawdopodobniała ten scenariusz, no to był, byłby wzrost cen notowań ropy naftowej. Póki co, powiedzmy, eskalacja, czy też, no tak, eskalacja, jeżeli chodzi o sytuację pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a Wenezuelą, ogranicza, znaczy nie powoduje wzrostu notowań ropy, a na, na ten moment przynajmniej wyhamowała jakąś przecenę, także póki co tutaj ropa nie jest takim czynnikiem inflacjogennym. Stąd też, stąd też lepsze oczekiwania co do wzrostu gospodarczego. Tu mówiłem, mogę przypomnieć, że Atlanta Fed G D P Now, czyli taki odczyt bieżący cotygodniowy P K B, to jest około trzy procent, wyraźnie powyżej oczekiwań na dwa, dwa, dwa i pół procent. Także to wspiera sentyment do akcji, no i być może też jest takim argumentem wspierającym do sentyment do banków regionalnych, a póki co też niepewność co do e, skali obniżek stóp procentowych w, w Stanach, być może głębszych e, niż, e, niż rynek zakłada, przed czym się broni Fed, powoduje, że właśnie euro się umacnia i to wspiera sentyment do banków europejskich, w tym pośrednio do banków e, polskich, czy też wspiera, jeżeli chodzi o zachowanie U S D P L N, no to jest, mamy trzy pięćdziesiąt osiem, no poniżej trzy sześćdziesiąt, jeżeli udałoby się zejść wyraźnie poniżej trzy pięćdziesiąt siedem, no to to prawdopodobieństwo scenariusza z jakimś podejściem pod trzy trzydzieści, no w takim najbardziej chyba pozytywnym scenariuszu miałoby szansę na nieco większą materializację. Reasumując, WIG banki zachowuje się przyzwoicie i rośnie, zbliżając się do tego rocznego szczytu, tak jak EuroStoxx Banks, który już ten szczyt przekroczył, i indeks banków regionalnych w Stanach Zjednoczonych. I to mnie skłania do, ku temu, że by stwierdzić, że optymizm panuje, wyraźny optymizm pod koniec dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Takim aktywem, który się wyłamuje z tego schematu, no to jest Bitcoin, który jest tak na granicy właśnie tego kanału wzrostowego formowanego od dwa tysiące dwudziestego piątego roku tutaj do obserwacji, czy ten czynnik ryzyka nie, nie będzie no, schładzał sentymentu do, do euro, czy też aktywów akcyjnych w Europie. EuroStoxx Banks, mocne zachowanie, wyraźne wzrosty, to wspiera sentyment do WIG banki. No i statystyka rajdu Świętego Mikołaja, licząc od dwutysięcznego roku w siedemdziesięciu sześciu procentach wspiera, wspiera wystąpienie tego rajdu w tym roku. Jeżeli on by nie wystąpił, przypomnę, że rajd to ostatnich pięć sesji danego roku i dwie pierwsze sesje kolejnego roku, no, no to jeżeli on by nie wystąpił, no to był to by negatywny omen, znak na bardziej zmienny dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Też to, co mnie trochę zastanawia, no to ja oczywiście widzę ten optymizm i, i widzę potencjał do nieco bardziej optymistycznego scenariusza na dwa tysiące dwudziesty szósty rok, no ale przypominam sobie końcówkę dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, kiedy ten sentyment był słaby czy fatalny, no i to powodowało, że no, mieliśmy pozytywne zaskoczenie, jeżeli chodzi o dwa tysiące dwudziesty piąty rok. E, To tyle z mojej strony. Ja Państwu dziękuję za, e, za, e, mm, za spotkanie. E, Życzę udanego roku, przede wszystkim też dystansu do rzeczywistości, tak żeby e, wzmocnić się psychicznie, jeżeli chodzi o dwa tysiące dwudziesty szósty rok. E, e, Do zobaczenia, do usłyszenia. Pozdrawiam.